Najważniejszą rzeczą przy łowieniu odległościówką jest zarzucanie zestawu dokładnie w tym miejscu, gdzie mamy zanęcone. Ameryki nie odkryłem, to wie każdy. Jednak nie każdy zdaje sobie sprawę, że nęcąc procą, nawet super precyzyjnie, możemy położyć kulę dalej niż to wygląda na powierzchni. Lecąca z dużym impetem kula zanęty, wpadając do wody idealnie przy spławiku, nie leci idealnie pionowo w dół, tylko dalej po łuku. Oczywiście uderzenie o wodę zmniejsza jej prędkość i załamuje trajektorię lotu, jednak zawsze kula leci nieco dalej i dalej też ląduje. Im bardziej płasko strzelasz, tym kula spada dalej. Dlatego należy starać się strzelać jak najwyższym torem, aby kula wpadała możliwie pionowo do wody. Ale nawet jeśli opanujesz tą technikę, zawsze podczas złowienia zarzuć co któryś raz jeden do dwóch metrów dalej, żeby sprawdzić, czy przypadkiem tam nie ma akurat ryb.